Siemanko moi drodzy, będę teraz konsumował śniadanie. Zostało mi trochę po Igorze, bo on oczywiście nie wiem, z czego on to bierze. Taki przykład, że nie zjada wszystkiego. Bo rozumiem, że dziewczyna nie zje wszystkiego, ale facet powinien wszystko zjeść. A Igor co najlepiej lubi jeść? Na śniadanie to są parówki, jajka w koszulkach, no i takie grzanki, wiecie, z masłem i jakieś kakao czy coś, nie wiem co to jest. Czy kawa? Chyba kakao. Donia wstała i mówi: tato, przynieś mi sernik z tej lodówki tutaj, a to jest przecież sernik mój i Ewci. Nie wiem, co ona do tego sernika tutaj z samego rana chce. Insulinę chce sobie podnieść zbyt dużo, czy jak? Sernik, słuchajcie, od naszej Wicki z internetu już chyba trzeci czy czwarty raz <laughs> jest to robiony. Wszyscy są normalnie w niebo wzięci. Wszyscy tutaj przychodzą i wyjadają mój sernik. Ja nie wiem, co jest grane w ogóle tutaj. Ewka powiedziała, że ze mną na razie nie, bo ona musi śniadanie, a już jest przecież po ósmej, a ja już trochę zjadłem śniadania. W zasadzie zjadłem jedno jajko i pół parówki, bo Igor zostawił. No to ja już mogę kawkę, mówię, a później wypijemy drugą, znaczy ja wypiję drugą, a ty wypijesz pierwszą, bo ja mogę pić dwie, a nawet trzy.
Nawet dziesięć.
Dziesięć to nie, ale tak trzy, cztery to spokojnie dziennie mogę wypić. Oczywiście nie piję, piję przeważnie dwie to raczej na pewno, na, znaczy na pewno jedną, czasami dwie, a nawet się zdarzy i trzy.
To, to było tacie nie dałaś.
Ja nie chcę nawet.
No właśnie, no ale już ci dała.
No bo jedzą ten chemiczny sos czekoladowy i dlatego tak jest. No ale pyszna kawka. Pyszny sernik. Tonia, zobaczcie, jak Robin Hood, jak Robin w kapturze. Dobrze, moi kochani, umyłem kuchnię, wysprzątałem za Ewę, nie? Zmywarkę włożyłem, kawę wypiłem, ciasto zjadłem, Ewcia też wypiła. Znaczy, wypiłaś kawę? To jest twoja kawa?
To jest Inka.
To jest Inka, no.
W ogóle nie zwracasz na mnie uwagi.
I, będzie, i będziemy jechać do Lidla, ponieważ na obiad trzeba ugotować obiad. Chowałem właśnie jajka do lodówki, słuchajcie, i stwierdzam, że Ewcia już, znaczy Ewcia, my wszyscy ogólnie się nauczyliśmy już korzystać z tego, z lodówki i już z taką przestrzenią i już wiemy jak, co, gdzie poukładać i ile przede wszystkim, bo na początku jak żeśmy sobie ją kupili, to wiecie, tamta dwa razy większa, albo nawet jeszcze więcej niż dwa razy.
Z taką przestrzenią, tak.
To wiecie, to tam wszystko weszło. A tutaj na początku tak nam ciężko było, zresztą pisaliście w komentarzach, że nam ciężko będzie. No i było nam ciężko włożyć, ale już się nauczyliśmy, już wiemy co i jak. I nie jest tak, że co jest niepotrzebne, to upychamy tam. Po prostu tu już jest tak, yy, tak jak ma być. No wiadomo, że część rzeczy to idzie tam, nie? Jakieś tam mleka kupimy cztery, no to tutaj jakbyśmy zawalili, no to faktycznie to jest trochę yy, za dużo by było, nie? A tak to idzie tam i już. Tutaj, słuchajcie, jest malowanie małej dziewczynki.
Tak, nie będzie chodzić do przedszkola, jest dzisiaj zła na przedszkole.
Ma- malowanie małej dziewczynki jest tutaj.
I można się pomalować. Donia się maluje z takim zaangażowaniem, patrzy na nią.
<laughs> Niech się, niech się uczy, nie?
Tak jej się to podoba. I Donia wzięła pędzeleczek i ją tutaj, a ona tak siedzi.
<laughs> Ewka była u, u mamy, bo powiedzieli, że jest niegrzeczny dzieciaczek. A przecież zobaczcie, jaka ona jest grzeczna.
Ha, widzisz?
Patrzy na Donię, chce się umalować. Do przedszkola nie chce iść, ale to jest akurat normalne. Do przedszkola to raczej dzieci nie chcą chodzić. Ubieram buty, jedziemy w końcu do tego Lidla. Outfitik wygląda tak, w ten sposób dzisiaj. Mniej kolorowo i inaczej trochę. Oczywiście jak zwykle pięknie, nie? Co po niektórym nie odpowiada, jak się fleksuje, słuchajcie, samochodem, że non stop wsiadam do samochodu, ale tak to jest. Nic ten ktoś niestety nie może zrobić. Co rano się wsiada do samochodu, się gdzieś wyrusza w jakąś podróż. No nie co rano, bo w weekendy to raczej są takie bardziej, mm, bardziej mniej aktywne. Do nie przywieźliśmy. Niech się weźmie za robotę, a nie tylko my będziemy pracować, nie?
Tak.
No. A my jedziemy, że tak powiem, bonować. Puściutko, proszę Państwa. Możemy stanąć tutaj wszędzie.
Wszędzie.
Tirem, że tak powiem, moglibyśmy tutaj stanąć. Więc staniemy sobie koło Volva. Podobnego do naszego, choć starszy model. O, tutaj se staniemy. Pieskowi wybie-, wybiera jedzonko, bo normalnie już, kurczę, nic nie ma. A zupy pomidorowej nie chciała z wczoraj. <laughs> Tym bardziej, że zimna była ta zupa. Ona wczoraj tylko kości zjadła.
Dostanie tą z wołowiną.
No, z wołowiną jest okej. Nie zjadła kości, tylko obgryzła to, wiecie, mięso.
Dla Soni. Dla Soni kupimy taką.
Dla jakiej Soni? A mama też chciała?
Dla Soni mamy, tak. Bo ona też lubi tą malutką karmę, nie lubi tej dużej.
Ona i tak będzie jadła, Sonia będzie jadła u nas, a tamta będzie jadła tam.
A tamta tam.
Ostatnio, słuchajcie, byłem w trasie, ugotowałem sobie w domu dziesięć jajek i wszystkie były na miękko, wiecie? <laughs> Nie ma problemu z jajkami na miękko, ale ja wolałem na twardo mieć, a nie chciało mi się już dogotowywać i wszystkie zjadłem na miękko. Normalnie jajka w, w samochodzie, tylko się źle obierało mi te na, na miękko. A tobie kupić jajka, czy masz w domu?
Ja mam jajka.
To ja sobie kupię i tobie też kupię jeszcze, żebyś miał więcej. Bo jeszcze sernik będziemy robić przecież.
Ale ja, no dobra, weź.
No, tylko trzy reklamóweczki, także dzisiaj bez szaleństw. Bez szaleństw zbytnich dzisiaj. <clears throat> Nie? Ewka? No, bez szaleństw. Podjechaliśmy jeszcze tutaj do apteki, bo mieliśmy, wiecie, taki inhalator, taki zielony, nie wiem z jakiej firmy. W każdym razie on inhalował, nie? A Doni by się przydało, bo no, jej coś tutaj kurczę na zatokach. I przydałoby jej się przeinhalować trochę, ale komuś pożyczyliśmy i ktoś chyba nam nie oddał i nie mamy tego inhalatora. Albo wziął i zniknął inhalator podczas tego, wiecie, remontu całego, nie? Musiałbym w garażu zobaczyć, ale nie wydaje mi się, bo to, to jest taka rzecz, która raczej była w jednym miejscu. No i teraz Ewcia właśnie do apteki poszła zobaczyć, jaka jest różnica w cenie między tą aptekową a, a tą w, w internecie, nie? A propos jeszcze zakupów, to planujemy kupić w przyszłości, znaczy w przyszłości, w niedalekiej przyszłości, prawdopodobnie w grudniu jeszcze, kupimy drona i myślę, że te wyjazdy przyszłe z filmowaniem z tego drona będą fajnie wyglądać. Chyba że się gdzieś rozwalimy i dron nam gdzieś, prawda, wpadnie do jakiejś rzeki albo do czegoś. Także takie są plany. No a dzisiaj na obiad będą polędwiczki i te polędwiczki będą nagrane na kanał Gotuj z Ewą, bo mamy taki fajny nowy przepis w dobrym sosiku, będzie pysznie. Oczywiście a propos jeszcze kanału Gotuj z Ewą, to mi się przypomniało, że przecież jest w sprzedaży jeszcze e-book, jest promocja na ten e-book, który jak kupicie do końca listopada, także dużo już nie zostało, to macie drugi e-book z przepisami świątecznymi, takimi must have, czyli wszystko, co powinno się znaleźć, bez tego po prostu nie ma u nas świąt przynajmniej. To drugi e-book dostaniecie za darmo. Kupicie jeden i ja wam automatycznie za godzinę, dwie, trzy, cztery, w zależności od czasu wolnego, wysyłam ten drugi. Także zapraszam, bo do końca listopada za, już za dużo nie zostało czasu. Ewcia, widzę, chyba kupiła inhalator. To teraz jak pójdę do garażu i znajdę, to prawdopodobnie się znajdzie i to bardzo szybko. Nawet nie będę musiał szukać, od razu się rzuci w oczy, że jest w garażu.
Kupiłaś?
Mhm.
No ile kosztuje?
sto dwadzieścia cztery.
sto dwadzieścia, a za tamten płaciliśmy chyba w internecie sto dziesięć, coś takiego mi się wydaje.
Tak, tylko wydaje mi się, że on jest tańszy w internecie, ale już mi żal tej Doni.
Tak, już tam, tam.
I kupiłam jej tą sól fizjologiczną i ten inhalator.
I będzie git.
I będzie git. Zastanawiam się, czy...
To jest taki sam? Taki sam chyba, nie?
Nie, taki inny. No one są różne tam te inhalatory, nie?
Aha.
Ale podobne. Chodziło mi o to, żeby miał maseczki, bo jej się zablokowały zatoki i ona musi nosem mieć podane, nie ustami.
No właśnie.
A mówię, tu jest pokazane, że tylko do ust.
Aha.
Ale wyjęłam, nie, są dwie maseczki dla dzieci.
No to takie same jak i tamten. Tamten był zielony, a ten jest biały.
Tak, dla dorosłych biały. Już zielonego bym nie kupiła. Pani też wyjęła.
Nie?
Mówię, pani od razu go schowa.
<laughs> No dobrze, to jedziemy.
<laughs> Już go mam piętnaście lat miałam.
No.
Przywitała cię Sonia. Powinni się cieszyć.
Ona, ona tylko szczeka, bo tak, tam ci ją wypuszczą, a później...
Ona teraz cię woła, że masz ją wpuścić, że ją zostawili.
No właśnie.
No przecież ja wiem.
Ja jej nie wpuszczę, bo nie jest aż tak mroźno, żeby ją wpuszczać.
Tak, Fineczko, tak.
Jeszcze, jeszcze się kurde ten... Krzyczy jeszcze.
Krzyczy, krzyczy.
Nie. Ewa mówi tak, otworzyłeś rano okno w sypialni i cały dzień jest otwarte. Ja mówię, może być otwarte, przecież grzejniki i tak grzeją, i tak będą grzać, i tak będą grzać. A ona mówi, to weź zakręć ten grzejnik. A ona przecież urwała tą, wiecie, do skręcania. Urwała i zakręć. Weź teraz zakręć grzejnik w sypialni. Pourywane mamy chyba w trzech tych. No. Dobrze, dobrze. Tam drugie śniadanko. Grzanki z masłem, z, żu <laughs> z żurawiną.
Dałam radę. Sama dałam radę.
F Ewka tutaj yy, robi takie różne rzeczy, wiecie.
Walczy o życie.
Yy, ten kabelek mówi, że jest lepszy, bo jest dłuższy niż tamten.
Jest dużo dłuższy właśnie.
No, a ja to. No i oczywiście kawka. Już jest, moi drodzy, już jest. I razem z grzankami ładnie będzie. I smacznie.
A few moments later.
I Ewka mnie oczywiście wygoniła do lodówki tutaj, do garażu, żeby jej przynieść sernik, bo ona jeszcze nie jadła. Tutaj sobie na talerzyku zostawiła. To jej przyniosę i sobie zje. Do kawki też, bo grzanek nie chciała. Widzę. E, chciałem wam sprostować jedną sytuację, bo na ostatnim filmiku mówiłem, że jedziemy do Rumi. Nie wiem, skąd mi się ta Rumia wzięła na Sylwestra.
Bo to jest obok, mówię ci, stąd.
Ale to jest, no ja wiedziałem, że obok, no może. Ale jedziemy do Redy w zasadzie. To jest hotel w Redzie. Nie wiem, który. Nie wiem, wiem, Ewa tylko wie, bo ona to wykupuje, wiecie, zawsze ona sprawdza. A ja to tylko, ja tylko wsiadam i jadę, nie?
Wsiadam do samochodu. No jak?
I, i najlepsze co jest, jak później zobaczę, to, to wiecie, tak samo jak na, do Chorwacji jedziemy, to też ona wszystko zamawia tego, nie? A ja tylko jadę i patrzę, mm, faktycznie fajnie, fajnie, fajnie. No, także do, do, Re, do Rumi chciałem powiedzieć znowu, do Redy jedziemy, do Redy, tak.
Podoba mnie się to.
Taki mam pinalik. Zrobiłem sobie ze względu na to, że Ewcia mi tutaj zostawiła <laughs> słuchajcie, kawalątek serniczka tego dobrego, nie? Tu jest dosłownie na dwa gryzki. No i ten napój oczywiście jest też na dwa łyczki.
Ale mi się wydaje, że to trzecia kawa twoja dziś. To dobrze mi się wydaje?
To jest, ale to nie jest pełnoprawna kawa, to jest espresso.
To jest niepełnoprawne, rozumiem.
To jest malutkie espresso. Mm. Tutaj, moi drodzy, produkcja kolejnego filmu jest. Delikatne, wspaniałe polędwiczki z wieprza. I to będzie z sosem miodowo-musztardowym. A te polędwiczki będą z kluskami śląskimi, nie? To się kluski śląskie nazywa.
Tak.
I tutaj są. Wyglądają fajnie. Ewka spróbowała ten sosik, to mówi, ale to będzie dobre.
Ale to jest dobre. A coś za coś.
Popróbuję sobie tego sosika tutaj, bo Ewka już spróbowała, mówi, że zajebisty.
Sosiku, misiu.
Sosiku, tak?
To jest sosiku z odmianami. <laughs>
Mhm. Kurde, ale zajebisty ty.
Dobry, no bardzo dobry.
Dobry, dobry to dobry, dobra to jest herbata. To to jest... Tak, my już tutaj sobie nakładamy, znaczy Ewcia nakłada i będziemy pomalutku poczyniać konsumpcję. Ja oczywiście nie zapomnę Wam tego pokazać i powiedzieć, czy jest dobre, czy bardzo dobre. Dobrze, moi drodzy, sprawdzamy. Ogóreczek, no to wiadomo, że dobry. Piesek tutaj czeka, ale niestety nic nie dostanie. Nie wiem, czy potrzebny mi będzie nóż. Może do krojenia tego mięska, które notabene jest bardzo delikatnym mięsem. Kluski pyszne. Tak jak Ewcia mówiła na filmie, nie są twarde, są mięciutkie wręcz. No i mięsko. Hmm. Powiem Wam, że z niewiadomych przyczyn my bardzo mało jemy polędwicy, ale chyba będzie u nas częściej gościła, bo jest przepyszna.
I jeśli chodzi o polędwicę, to jest dość droga, wiecie? No ale coś za coś. Coś, co jest dobre, musi być drogie, nie? Ewcia tam sobie nakłada. Hmm. Co? Chcesz troszkę? Hmm. Piesek nie może dostać tego.
Jak nie? Dostanie jedną. Pani jej da.
Ej!
No oczywiście, bo tam zostało sześć, Donia na pewno sześciu nie zje, więc...
Ale ja zjem jeszcze więcej.
Ty tak. Ty to zjesz najwięcej, bym powiedziała. Tak, widzowie, bardzo dobra polędwica.
Mm. Mm.
Superowa.
Właśnie mówiłem, że ten. Za rzadko jemy.
Tak?
Mhm. Chyba jutro znowu zrobimy.
Chyba tak. Będziemy teraz codziennie jeść.
O, a tutaj piesek tak. I pani mówi, że coś tam dostanie. No ja nie wiem, czy dostanie. Bo ty masz karmę, żeśmy ci kupili. To masz tam karmę. Wiecie, jedząc to, przypomniałem sobie jedną rzecz, bo ogólnie lubię kluski, ale jedna rzecz mi w nich nie pasuje. Że ziemniaki, to wiecie, umoczycie i ten tłuszcz wsiąknie, nie? A do klusek nie chce wsiąknąć. Trzeba talerz przez, przez, przez tego, nie?
Ale masz problemy.
To jest problem. To jest dla mnie problem, ale oczywiście do rozwiązania ten problem jest i zjemy.
A ja bardzo lubię, zawsze lubiłam.
Ja gotowałam, ty sprzątasz. Moim zdaniem to nie jest fair.
To jest półprawda, co powiedziałeś.
Dobra, ja ci, ja ci pomogę sprzątać troszkę.
<laughs> Śpiewaj, jak było naprawdę. Ty mi pomożesz?
Tak.
Uspokój się.
A Doni, słuchajcie, chcieliśmy ten zawieźć, ale mówi, że dzisiaj chyba nie zdąży zjeść. <laughs> Tyle, tyle klientek, a ten.
<laughs> No, tak mówiła. Ale mówi mu, że jak tą panią, to ci dam znać. Skończy.
A Ewa mówi, musisz, to musisz sobie zrobić przerwę jakąś między klientkami. To, to jak?
Nie, musi jakaś poczekać po prostu, wiesz, bo ona mówi, umówię na przykład na siedemnastą klientkę i dziewięćdziesiąt procent z nich przyjdzie pół godziny wcześniej, dwadzieścia minut, a piętnaście to już bankowo.
Tak. Mhm.
I to jest ten czas, kiedy ja miałam zrobić siku i się najeść. A ja mówię, bo ty jesteś dzi- dziwna, bo ja bym powiedziała, przepraszam, proszę poczekać, jest poczekalnia, tam minut piętnaście do swojej godziny, bo ja muszę zjeść. Czy się wysikać po prostu po
No tak. Zgadza się. Jednak Donia znalazła chwilę czasu. Mówi, że za dwadzieścia minut będzie miała chwilę czasu. Ale nie ma już klusków.
Zjedzę.
Będzie jadła z makaronem. Eee, I co? Aha, jeszcze paczkę jej odbierzemy, bo kupiła sobie jakiś płaszcz czy coś i właśnie przyszedł. Ewka mówi, że tutaj, kurczę, muszą się jeszcze dużo nauczyć ta Orlen paczka, ze względu na to, że oni automatycznie paczki nie otwierają. Tu trzeba kod wpisywać. A Ewka okularów nie wzięła i kurczę, takie małe te kodziki są. Także Panie Łobajtek, weź się pan jednak troszkę za robotę. A tutaj dwie paczki jakieś podobno są nasze. Znaczy jedna Doni, druga chyba Ewci. Fajnie chodzi z tą paczką między nogami. <laughs>
Naprawdę.
Naprawdę, naprawdę.
Człowiek musi sobie poradzić ze wszystkim, kochani.
No.
Nie jest.
Taki, taki Donia sobie kupiła płaszczyk.
Poprawisz mi klawisze?
Dość podobny do Ewki.
Ten sam.
Ten sam?
Ten sam,
To jest ten sam inny
Identyczny.
identyczny.
rozmiar.
A cena taka sama?
Taka sama.
Ja chyba drożej dziesięć złotych zapłaciłam.
Kurde.
No bo przesyłka, no.
Bo przesyłka.
Dej ta spokój. Ja też chcę mieć taki, taki płaszcz.
No chcę taki, chcę taki jak ty, mamo. Taki sam.
Ale ja też chcę taki płaszcz.
A ja mówię, może coś dwurzędowy, taki sam chcę.
<laughs>
Później mi się zagina to przecięcie, jak siadam, nie?
Płaszcza. Ale okej, jest.
Tak?
No.
Rozumiem. Fajnie, że ci się zagina przecięcie.